Mam cię dosyć, kurwa, i niedługo się będę tak wyprowadzał.
Kurwa.
Proszę nie przeklinać, śmieciu pierdolony. No mów, gdzie jest pendrak, kiedy mi oddasz?
Biją pięściami.
No kiedy mi oddasz pendraka?
Biją, zabić chcą tak jak Pana Jezusa ukrzyżować.
Jesteś chujem!
Jestem męczennikiem. Do śmierci będę. Aż zdechnę.
Ty się nie nadajesz, kurwa, chyba do życia. Konfidencie. Ja!
Jestem potomkiem Ra, Cezara.
Cały te?
Ty, Brutusie, też? Podnosisz rękę swą, zbrudzona ręka krwią. Kto mieczem wojuje? Ra.
Jestem męczennik, tak. Ten Chrystus, Król Zbawiciel, męczennik z męczenników.
Miecz języka znam, ma. Ten od miecza ginie, ta. Ha, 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 ha.